I try to fill my mind anything but him.
Halloween!
So caught up in it, so caught up in it. Don't wanna love him anymore.
Idę ją obudzić. Obiecała mi pomóc. Wstawaj, wstawaj! Miałaś mi pomóc z kostiumem na Halloween.
Która jest godzina? Jezu, środek nocy, Wera.
Obudź, no. Wstawaj!
Już. Gdzie jest mój szlafrok?
Masz go na sobie.
O, mam szlafrok.
Co roku nagrywam TikToka z przygotowań do Halloween i widać, że Blue chce do mnie w tym roku dołączyć. Tak, Blue? Chcesz troszeczkę maskary? Zły pomysł, zły pomysł. Słuchajcie, wczoraj spędziłam jakieś kilka godzin szukając makijażu dla Junko. Wiem, że Junko ma naturalny makijaż, ale ja nie przepadam za naturalnym makijażem. Ja lubię, jak jest kolorowy. Ostatnio, jak przebierałam się w Junko, no to zrobiłam sobie różowy makijaż i widziałam, że Junko kolorowa ma różowy makijaż, ale już to zrobiłam, więc zdecydowałam, że zrobię fioletowy makijaż. I teraz pokażę Wam trzy zdjęcia, które znalazłam. Będę chciała taką mroczną twarz i właśnie taki nos. Będę chciała właśnie takie kreski pod okiem i myślałam, że może jeszcze bym dodała o taki czarny łuk w załamaniu. I jak Halloween, to wiadomo, że jeszcze bardzo dużo sztucznej krwi. Więc mam jeszcze tutaj zdjęcie, żebym wiedziała, jak to się robi i jak to wygląda. Macie efekt przed i macie efekt po. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Dzieje się, dzieje się! Black Soul! Mój głos! Gdzie on poszedł? Jest godzina dwie po piątej, więc luzik, mam jeszcze czas. Jezu, jak przed chwilą zaczęło lać! Mam nadzieję, że jak będę wychodziła z domu, to już przestanie. Charakteryzacja nosa jest prawie gotowa. Tutaj mam plastry. Myślałam, że plastrów nie mam i się strasznie przestraszyłam. Teraz też się przestraszyłam, bo myślałam, że kot w kuwecie, ale nie, Lili się po prostu bawi torbą. Uważajcie, bo tam jest moja peruka, okej?
The ghost of us, without the thought of us.
No wiem, no wiem, mam syf na toaletce. Pierwsza rzecz, którą zauważyliście, to moja toaletka. Wiem, ale teraz nie mam czasu, posprzątam to po szkole. Charak- Charakteryzacja prawie gotowa, muszę jeszcze ubrać perukę i kostium. Łup, łup. Jak się wam podoba mój makijaż, wysłałam moim koleżankom i powiedziały: wow, Weronika, ty to sama stworzyłaś? Blue, czym ty się bawisz?
So why am I still so caught up with him?
I wanna lay in my bed, clear from all that's in my head. No, I wanna try something new, live another point of view. No, just another me without the ghost of us, without the thought of us.
Czy ktoś powiedział Junko Nashima? <laughs> Podoba wam się? Mi się strasznie podoba. Muszę jeszcze włożyć misie do włosów, ale zapomniałam, która to jest strona. Zaraz sprawdzę. Jakby co, nie uśmiecham się za bardzo, no bo poczekam, aż krew wyschnie, żebym tego nie zepsuła. Sprawdziłam, biały miś idzie na lewą stronę, a czarny miś idzie na prawą stronę.
When you might get assistant, I wanna lay in my bed, clear from all that's in my head. No, I wanna try something new, live another point of view. No, just another me.
Moja Junko jest już gotowa. Tada! Wiecie co? Jak zaczęłam ten makijaż, to nie miałam bladego pojęcia, czy mi to wyjdzie, czy tak to ma wyglądać, czy ja wszystko mam. I tada! Wyszło, mi się strasznie cieszę. Nie mogę się uśmiechać, no bo mam krew, tutaj mam jeszcze lateks i więcej krwi. <laughs> I ja właśnie myślę, jaką kurtkę mam ubrać. Mam bardzo fajną futrzaną kurtkę właśnie w moim pokoju, tylko że będzie pasowała? Myślisz? Tak? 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 Dobra, no to idę po tą kurtkę. Futerko jest już ubrane, przestało lać, więc uhu, nie muszę chodzić z parasolką do szkoły i mi deszcz nie zepsuje makijażu. I wiecie co, spróbuję wam coś nagrać w szkole, a może moje koleżanki jeszcze będą się chciały pokazać, więc pokażę wam ich metamorfozę. Ja jestem już w szkole, jestem z koleżanką.
Hi.
Hi! To jest Gabriel. A, auto za nami jest i właśnie idziemy do szkoły. And you don't know what I'm saying because you don't understand Polish.
I know, right?
Ja jestem już w szkole, to jest moja koleżanka i widać jeszcze Milka. Alia, do you want to be in the video? No? Okay, that's good. My właśnie wracamy, bardzo dużo ludzi mi powiedziało: Wera, ale masz fajny kostium! I nie wiedzieli, kim ja byłam, ale powiedzieli, że mam fajny kostium. I wiecie co? Jestem troszeczkę zdenerwowana. No nie naprawdę zdenerwowana, ale po prostu nie rozumiem, jak to się stało. Um, dzisiaj rano się dowiedziałam, że osoba, która ma najlepszy kostium, coś wygrywa. I dzisiaj rano to mi koleżanki powiedziały i powiedziały: Wera, ty wygrasz, ty wygrasz. I wygrał chłopak z szóstej klasy, który ubrał się jako nauczycielka.
Więc nie rozumiem tego, ale jest okej.
Byłem, odebrałem. A ty śmierdzący leniu nawet na zakupy nie chciałaś jechać.
Ja nie jestem śmierdzącym leniem. Po prostu nie chciałam się z wami jechać. To jest normalne, nie chciało mi się, jestem zmęczona, więc zostałam w domu. Jezu, co się tutaj tak gotuje?
No co, taka głodna byłaś, woda na makaron. Przecież nie ugotuję makaronu bez wody. A teraz idź przymierz dresy, czy są okej. Bo z tymi dresami to też jest problem. Raz za duże, raz za małe, raz tobie nie pasują, to za obcisłe, to za szerokie. Proszę iść je przymierzyć, szybciutko, zanim jeszcze będzie drugie danie. Dominik! Chcesz makaron czy ryż?
Słucham. Makaron.
Okej. A ty czego jeszcze rozpakowałaś tej przesyłki? No dobra, będzie makaron.
Makaron.
Myślałam, że może będziesz chciał ryż, to dołożę, bo przed chwilą wrzuciłam, ale to się nie zostanie, ugotuje się spokojnie. Przymierz te ciuchy i weź wysprzątaj tej bazę w pokoju. Kurtka na środku, hawajanasy też, szalik. Weronika, foch fochem, ale ze mną nie ma tak łatwo. Nie wystawaj języka.
Nie wystawiaj języka, bo ci krowy nacisnę.
Operator nasika.
No dobra, już idę przymierzyć. No, te są okej. Troszeczkę za długie, ale ja rosnę, więc.
Wczoraj się nie udało, bo mieliśmy monterów, a plan był taki, że jak Weronika przyjdzie po szkole, to ją wkręcę, zrobię jej pranka, ale no niestety mieliśmy ekipę od internetu na mieszkaniu i nie, no nie było szans, żeby cokolwiek nagrać, a prank będzie dość ostry, więc nie chciałam tego nagrywać przy osobach obcych. Weronika o niczym nie wie, niczego się nie spodziewa, ja mam wszystko przygotowane, Dominik jest poinformowany, wie jak ma zareagować, a zobaczymy jak zareaguje Weronika. No to co, ja idę się przygotować, wy zostajecie tutaj w łazience i mam nadzieję, że to przeżyję. Weroniko! Możesz przyjść do łazienki?
No.
Przynieś mi tabletkę przeciwbólową, strasznie boli mnie brzuch, nie wiem, czy coś mi nie zaszkodziło.
Um, okej.
Powiedz wujkowi, okej? Dobra.
Masz. Je- Wujek!
Co jest?
Wujek, chodź tu!
Nie! Jak się wystraszyła! Słyszeliście ten krzyk?
Czy to jest moja krew?
Nie, z mojego organizmu.
Sztuczna.
A ciociu, ty tego, to jest toksyczne, ty nie możesz tego brać do buzi. To ci, to ci zęby zafarbuje.
Wystraszyłaś się?
Tak. O, wygląda, jakbyś kogoś tutaj zabiła. Oj, pomóc ci?
Mhm.
Ciociu, to jest toksyczne.
Mhm.
I to jeszcze zęby barwi.
Mhm.
Czyli potrzebujesz te tabletki, czy nie? Nie.
Wish I didn't need him, no. Wish I didn't need him, no.